Rower mający kilkanaście lat. Przyglądnijmy się mu. Jeżeli chodzi o grupę osprzętową, jest tutaj pełna grupa XTR-a. Koła w tym rowerze to są seryjne XT, ale też i są do niego koła XTR-a systemowe. Jest to rama S-Worksa. Rower jeszcze ma koła 26 cali, ale czy on stracił coś na parametrach jezdnych? Jego waga z tym wszystkim, co tutaj jest, pedały, dwa koszyki na bidon aluminiowe, dętki, przybornik z kluczami, multitool, pompka, to wszystko waży 10 kg, rogi. Myślę, że śmiało może rywalizować z topowymi konstrukcjami z dzisiaj.